Dodawanie ułamków. Dodajmy na początek dwa ułamki o takich samych mianownikach. 5 dziesiątych oraz 3 dziesiąte. Graficznie to takie prostokąty o 10 krateczkach. W wyniku otrzymamy ułamek też o mianowniku 10, przy czym z pierwszego ułamka mamy 5 oraz z drugiego ułamka 3. Dodajemy liczniki tak naprawdę i uzyskujemy 5 dodać 3 to jest 8, czyli 8 dziesiątych. Taki ułamek możemy jeszcze skrócić. Licznik i mianownik podzielimy sobie przez 2, to musi być wspólny dzielnik i otrzymujemy 4 piąte. Dodajmy teraz dwa ułamki o różnych mianownikach. Niech to będą 2 trzecie i 3 czwarte. Graficznie będzie to wyglądało tak, że mamy kwadraty, gdzie pierwszy ułamek to kwadrat podzielony na 3 rzędy, w tym 2 zamalowane, natomiast drugi to 4 kolumny, w tym 3 zamalowane. Jak w takim wypadku postąpić? Najpierw trzeba sprowadzić do wspólnego mianownika. Jak to zrobić? Otóż należy pierwszy ułamek pomnożyć przez mianownik drugiego ułamka, czyli w tym wypadku 3 razy 4 daje nam 12 oraz 2 razy 4 daje nam 8, czyli pierwszy ułamek to będzie 8 dwunastych. Graficznie to tak jakbyśmy ten nasz kwadrat jeszcze dorysowali 4 kolumny w nim. I teraz zabieramy się odwrotnie. Mnożymy drugi ułamek przez mianownik pierwszego ułamka i wtedy mamy 4 razy 3 to jest 12 i 3 razy 3 to jest 9. Graficznie to w naszym kwadracie jakbyśmy zrobili 3 rzędy. I teraz mamy już ułamki o takich samych mianownikach i możemy postępować według poprzedniego wzoru, czyli przepisujemy mianownik, dodajemy liczniki, mamy 8 dodać 9 to jest 17 dwunastych. Graficznie wygląda to następująco. Mamy jakby taki 17 krateczek, gdzie 12 krateczek tworzy jeden kwadrat. Gdybyśmy 17 podzielili przez 12, to mamy 1, czyli to jest jedna cała i zostaje nam jeszcze reszty 5. 5 to jest to 5 dwunastych. Te 5 krateczek z 12. Myślę, że teraz potrafisz już dodawać. Powodzenia!